Cześć, w tym odcinku chciałem przedstawić Ci moją aplikację służącą do obstawiania meczy na Euro 2024. Z racji, że już upłynęło trochę czasu od tego turnieju i aktualnie te dane nie są prawidłowe, dlatego zostały zainicjalizowane z wartościami trochę odmiennymi. Chodzi tu głównie o datę, tak aby można zaprezentować logikę aplikacji, do której zaraz przejdziemy, ale najpierw zobaczmy, jak działa formularz logowania. Przy starcie aplikacji jesteśmy zalogowani, mamy domyślnie dostęp do jednego konta. Podaję tutaj jego credentiale. Te konto jest utworzone przy starcie aplikacji. Logujemy się. Na początku wyświetla nam się standardowo regulamin konkursu. Tutaj nie ma nic specjalnego, więc przejdźmy dalej. Pierwsza rzecz, która nas interesuje, jest to lista spotkań, jakie odbędą się. Tak jak tutaj widzimy, daty zostały pozmieniane na plus bodajże 3 miesiące, bo turniej był w lipcu, albo 4. Ta data jest specjalnie tak ustawiona, żeby była większa niż obecna, a na dzień nagrywania jest tutaj 23 września, więc ta data jest trochę do przodu. My nią będziemy manipulować, żeby pokazać pewne zachowania aplikacji. I tak mamy wymienioną całą fazę grupową, 35 spotkań. Dalej mamy sekcję obstawiania, gdzie użytkownik może wstawić wartości strzelonych goli dla drużyny A, dla drużyny B, zapisać wynik i gdy wróci do widoku w zakładce mecze, będzie on miał dostęp do widoku, jak obstawił. Powiedzmy, że Niemcy wygrały 2-0 z Szkocją i ten wynik tutaj się pokazuje. Jest on edytowalny do czasu tego spotkania. Jeżeli to spotkanie będzie miało datę wcześniejszą, którą zaraz zmienimy, to tutaj nie będzie możliwości zmiany. Ale najpierw jeszcze przejdźmy do zakładki ranking. Tutaj mamy wymienionego użytkownika. On się dodaje zaraz po ustawieniu pierwszego betu. Wtedy tutaj mamy dostęp już do widoku, ile punktów uzyskał, a logika jest taka, że za zgadnięcie dokładnego wyniku użytkownik, powiedzmy tu w tym przypadku trafiłby, że padło 2-0, dostanie 4 punkty. Za zgadnięcie, która drużyna wygra, bądź że będzie remis, to wtedy użytkownik dostaje po jednym punkcie. I to jest taka prosta logika mająca symulować to, kto wygra. Ok. Teraz przejdźmy jeszcze do najważniejszej zakładki, czyli admina. Nie mam z niej bezpośredniego dostępu z GUI, trzeba wpisywać tutaj w ścieżkę. Tutaj mamy trzy zakładki. Pierwszą z nich, którą chciałem pokazać, jest taka najprostsza, służąca do edycji użytkowników. Gdy wejdziemy, mamy po prostu wymienioną listę użytkowników, możemy ich pofiltrować, posortować, żeby było łatwiej. My przejdźmy do już jakichś funkcjonalności. Pierwsza z nich to są szczegóły. Tutaj mamy możliwość edycji użytkownika. Zróbmy coś prostego jak zmiana działu. Tutaj damy polskie znaki.
Ok, zapiszmy to. Tak, teraz użytkownik ma polskie znaki i ma nowy dział. Dalszą funkcjonalnością są płatności. To taki prosty system służący do ewidencjonowania tego, kto wpłacił pieniążki do całej zabawy, a kto nie. Powiedzmy, że ta kwota wynosiła 20 zł i tutaj ją dodajmy. Teraz wchodząc w szczegóły widzimy, że użytkownik zapłacił 20 zł i w historii wpłat pojawia się, o której dokładnie ta wpłata została wykonana. Wracamy do głównego panelu. Użytkownika oczywiście możemy zablokować, ale tą funkcjonalność pokażemy później, ponieważ na razie mamy jednego użytkownika. Cofamy się do admina. OK. Formularz dodania uczestnika to jest druga funkcjonalność, którą chcę pokazać w panelu admina. Tutaj dodajmy nowego użytkownika, że nam się nie mieszało. Jan Kowalski. Hasło, tutaj mój jakiś roboczy mail. Dajmy mu dział Biuro Informatyki i zarejestruj. W momencie rejestrowania jest wysyłany e-mail na podany adres i tam jest podane hasło użytkownika do aplikacji oraz link, na który może się on zalogować. Odświeżam. Dobra, jest już mail. Tutaj mamy podane właśnie hasło, mamy link do logowania, wszystkie te potrzebne credentiale. Tutaj nie ma, nie wiem dlaczego, no, polskich znaków, próbowałem trochę z tym walczyć, ale no jeszcze nie pykło. Wchodzimy do, o przepraszam, to jest w ogóle 4.2.0, więc też jest faux pas. I bez HTTPS. No to są trochę zaszyłości z aplikacji, bo ona jednak startowała na Firebase i teraz ja tak przerabiałem, żeby była u mnie na bazie w pamięci H2. Ok, to w sumie może zrobimy tutaj, bo tak będziemy mieli czyste ciasteczka. Nie będą nam się powtarzać w ogóle te dane użytkowników. Podaję mojego maila i hasło, które otrzymaliśmy do aplikacji. Ok. I jesteśmy zalogowani. Teraz już mam drugiego użytkownika, Jan Kowalski, i powiedzmy, że z jego poziomu postawimy parę meczy. 2-0 dla Niemiec, 1-0 dla Węgrów, 2-0 dla Hiszpanii i 2-1. Powiedzmy, że Albania będzie się trochę stawiać. To są typy pierwszego użytkownika. Teraz przejdziemy do, przepraszam, drugiego. Teraz przejdziemy do użytkownika numer 1. Tutaj również powiedzmy 2-0 niech zostanie. Tutaj będzie 2-2 jakiś remis. Tutaj 3-0 powiedzmy, że Hiszpania zmiażdży, a tutaj 2-0 stawiamy wynik. Ok, i zaraz zanim sprawdzimy sobie te wyniki, to chciałbym na przykład pokazać tą możliwość zmiany. Ten brak możliwości zmiany właściwie. Tak jak tutaj powiedzmy jest mecz Polski. To jest numerek piątka i ten mecz ma się odbyć w tej dacie. Zmieńmy tutaj to datę. Ja sobie przygotowałem na szybko taki kod.
I załóżmy, że użytkownik chciałby tutaj przypisać mecz, ale nie zdążył z jakichś różnych racji i ta możliwość będzie mu zablokowana. Update'uję. Run. OK, i teraz wracam do widoku. Jest mecz Polska-Holandia, odświeżam widok. Mecz Polska-Holandia zniknął, nie ma możliwości tutaj z tego poziomu GUI użytkownika, żeby on to wstawił do bazy danych. Ten mecz został odebrany. A teraz dajmy też tą możliwość, skoro ten mecz się skończył, to można jeszcze dodać wyniki. Te wyniki nie są pobierane z żadnego API, to admin dodaje wyniki meczów. Więc przejdźmy do tej zakładki, która jest no, najciekawsza z punktu widzenia użytkowników, bo tutaj możemy manipulować wynikami. Powiedzmy, że Polska wygrała 3-0. No i taki wynik tutaj nam się uplasował. Tutaj wszystko jest sortowane po dacie, dlatego ten mecz skoczył nam jako pierwszy, ale to nie przeszkadza, no bo tutaj mam tylko liczbę porządkowo i to tak się przedstawia. Teraz najciekawsza rzecz, czyli to, jak się zmieni ranking. Tutaj aktualnie użytkownicy mają po 0, ale ustawmy te wszystkie mecze, żeby ta data również się zmieniła. Czyli to będzie tam jedynka, dwójka, trójka i czwórka. Dobra. Teraz, gdy wejdę sobie z powrotem w zakładkę admina, no to już mogę te wszystkie mecze tutaj wstawić wyniki. Tu wstawmy po 2, tutaj Hiszpania, wstawmy te 3-0 i tutaj wstawimy powiedzmy 2-1. OK. I teraz, gdy wejdziemy w ranking, to zaktualizuje nam się ilość zdobytych punktów przez użytkowników i widzimy, że poszło im całkiem nieźle. Tutaj pierwszy użytkownik zdobył 13 punktów, a drugi 10. Teraz, gdy oni wejdą tutaj w tą zakładkę, to mają oni możliwość zobaczenia sobie, ile punktów zdobyli. Mogą sobie to dodać tutaj, patrząc na te typowanie. No nie jest to trudna matematyka. Każdy sobie z nią poradzi, każdy może sobie zweryfikować, czy rzeczywiście tak postawił i czy taki wynik był. Ok. To ze wszystkich tych feature'ów logicznych byłoby na tyle. Jest to dość prosta, szybka aplikacja, którą wykonałem na potrzeby w pracy, ponieważ właśnie na ten zbliżający się turniej potrzebowaliśmy jakoś ewidencjonować w ramach zabawy wyniki, żeby tego nie robić przez jakieś, no nie wiem, formsy czy coś takiego. Utworzyłem właśnie taką prostą aplikację, która pozwala na ewidencjonowanie tych wyników, ich zbieranie, no i również taki fajny podgląd rywalizacji między użytkownikami.
Było to naprawdę ciekawe wrażenie, że nawet kobiety emocjonowały się tym przedsięwzięciem, mimo że raczej z piłką nożną dużo wspólnego nie mają. Zachęcam do korzystania z tego kodu, jego update'owania, pracy z nim, zaimplementowania, być może na Mundial w 2026 roku, być może na jakiś inny turniej. Nie są to skomplikowane rzeczy, jest tutaj tylko trochę kodu angularowego i trochę po stronie Springa, trochę widoków. Bardzo fajnie mi się pisało tę aplikację, bo była ona taka właśnie zajawkowa, z takim widokiem, trochę pod presją czasu, bo miałem na nią może raptem tydzień. Dla takiego początkującego dewelopera to nie jest za dużo czasu. Jestem zadowolony z efektu, bo spełniła swoją rolę, wyłoniła nam zwycięzców, nawet dwóch, dwie osoby zajęły pierwsze miejsce. Pozostałym osobom poszło no trochę gorzej, deklasacja tych dwóch osób była odczuwalna, ja akurat zająłem miejsce bodajże szóste. Także dziękuję jeszcze raz za uwagę, zachęcam do tego kodu z GitHuba, gdzie link jest w opisie. Mam nadzieję, że podoba się ten design funkcjonalności i cała ta otoczka tej zajawki wobec jakiegoś tam przedsięwzięcia w przypadku euro. Do następnego odcinku, cześć.